Kacper! Kacper! Budź się! Kiso! Budź się!
Co, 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 co?
No nagrywamy odcinek!
A no przecież mieliśmy nagrywać.
Chodź! Oto usiądźmy przy naszym stole, to, po, to włączę dzień i wyłączę, żeby nie padało.
Dobra. To...
O nie! Dobra, będzie to trzeba naprawić. Ale dobra, jest krzesło. Kurde, krzesło nam wybuchło. A to się musimy przywitać jakoś z widzami. Poczekajcie. Siemano widzowie, witamy was w kolejnym odcinku na kanale Zzzajcuu. Z nami dzisiaj jest Kiso.
Kasper! Na Kitson.
Kiso. Tak, jeszcze się Kasper, znaczy jeszcze się Kiso nie przyzwyczaił do ksywki. Więc będziemy się mylić, ale nas poprawiajcie.
No.
Więc szybko, Kiso, zbieraj dirta, tylko nie stąd.
E, dobra. E, e, z, e, z poprzedniego odcinka no po prostu się rozwijaliśmy, no.
No, bardzo dużo się zmieniło, możemy wam powiedzieć.
No. E, z ostatniego odcinka zrobiłem łódkę nam, żebyśmy pływali po wodzie i ten, wiecie. E, no.
No. Dobra, to lecimy z serią. Pewnie y, się dziwiliście, y, czemu nie używamy kreatywa pewnie. No, bo chcemy sobie zagrać zwykłą seryjkę Minecraft.
No.
Prawda, Kacpero?
No.
Ej, weź Kacpero, dorób płotek jeden. Zrób jeden płotek.
Jeden.
No, zrób jeden płotek.
To poczekaj. E, idę do środka i zrobię płotek.
A ja tutaj pozbieram drewno.
A jaki płotek?
Znaczy, zwykły.
Taki, taki?
No, ten.
Dobra.
I tam wiesz, gdzie masz postawić, tam, żeby to było równo.
E, no. Ja nie mogę.
No widz tego, no pięć będzie za mało. Dobra, i postaw tu tego dirta. No.
Dobra. I to.
Kurde, pos, po, postaw jej tu tego dirta. Masz jakiegoś dirta, to go tutaj postaw, masz.
E, mam. To poczekaj.
O, dobra.
Dobra, zamiast patyku.
Dobra. Jakiegoś dirta tu postawiliśmy.
Żeby to szybciutko naprawić.
Em,
Okej.
em,
Tak, widzowie, bardzo, bardzo dużo się rozwinęliśmy.
no, na pewno
Zrobiliśmy stół, zebraliśmy, o, to i z pistonów zrobiliśmy ten stół.
pewnie się zastanawiacie, co tu... E, pewnie się zastanawiacie, co to jest, jakby.
No to już widzom pokażę, tylko wezmę swój wagonik. Y, ty też masz wagonik w tym, w, wiesz, w skrzynce.
Gdzie? E, no, w, skrz w skrzynce, no. O, szybciej będzie łódką. Ale zapomniałem, <laughs> jak się pływa łódką. No, ale...
Dobra, ja sobie tu szybko zrobię schodki.
Dobra. No i tu mamy jakby takie tory dla wagonika. I trzeba się tylko tam przejechać. A dalej to tam jest wejście do kopalni.
Tak, to ja już to widzom pokażę. Nie robiliśmy tego z kreatywa. Na serio spędziliśmy tak dużo, nic nie zrobiliśmy ze zbrojek, nie nic. Tylko wszystko marnowaliśmy na to. Kacper ciągle zbierał beton, prawda?
No.
Na serio, patrzcie, i jademy. Kacper, nie pojedziesz niestety ze mną łódką. Oj, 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 oj.
Widzowie.
Dobra, już widzowie jesteśmy, zrobiliśmy cięcie.
Do...
Tak, przejechałem tutaj. Gdzie wagonikiem stąd tutaj. I lecimy tutaj dalej, ja już nie dotykam tej kamery. Aha, Kacper sobie idzie na piechotę. Kurde, teraz czy my tu tak pojedziemy? Kurde, chyba trzeba z góry, widzicie widzowie? Problemy.
Problemy techniczne.
O. Oj, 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 oj.
Jestem już tam koło ciebie.
Rozwaliłem tutaj chyba coś.
<laughs> Problemy techniczne. No już?
Zbierz tu jakiś piasek. O, ja już mam, dobra. O. Kładziecie sobie tutaj wagonik i jedziemy już. Nie, nie ostatnią drogą, bo tu jest jeszcze jedna. Tutaj wysiadasz.
Ja idę na piechotę.
Zbierasz ten, tu masz skrzynkę z wagonikami od razu.
Przynajmniej. Dobra. To będę jechał.
No, tu masz skrzynkę z wagonikami, więc weź.
No, widzicie, jakie piękne widoki unikowe.
Albo nie, ty się cofnij, nie, nie bierz wagonika, tylko się cofnij. Idź już do tego.
Dlaczego?
Idź do naszej wiochy. A ja pójdę do kopalni, tak? Ta droga ogólnie prowadzi do kopalni.
A zapomniałem, jak się łódką jedzie, bo by wtedy było szybciej.
No po prostu.
Dobra, odkładamy wagonik.
Dobra.
Dobra.
O tak, dobra.
I wylosowany widz może będzie pod koniec odcinka.
No właśnie, zapomnieliśmy o tym. Tylko że jest zła pogoda teraz.
A i zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. To będzie następny odcinek z tego Minecrafta z Kiso. I to jest, jakby ktoś nie wiedział, seria Minecraft Zzzajcuu i Kiso.
E, a mam pytanie z Zzzajcuu.
No.
E, e, ten. E, można zostawiać tutaj tak łódkę?
No, bez problemu, no, no, no.
Jakby?
Tak będzie ładnie.
Po prostu tak zostawić.
Tak, tak będzie ładnie.
O, tu będziemy mieli ten.
Kurde, dobra.
A gdzie jest nasz domek? A tam, dobra. E, no i będziemy mieli tu blisko łódkę i możemy się przejechać tam, co nie? Będzie wtedy szybciej chyba.
No. O ja pierdzielę, Kacpro, mam problem.
A, a tymczasem e, Nikodem jest w jaskini.
I mnie goni horda zombie. Ty mnie bijesz, czy co to robisz?
Umiem się wspinać?
Nie. Ej, piorun powalił jednego zombiaka w ogóle.
Co?
Widzieliście to? Jakie dziwne. Piorun zabił zombiaka.
Poczekaj, zaparkuję tu ładnie. Żeby nie było. Poczekaj, jadę do tyłu. Dobra. Jadę do tyłu, żebyś, żebyśmy mieli tu łódkę, co nie, Nikodem?
No.
O, tu jest taki specy... Spec...
Poczekajcie chwilę.
Więc będziemy...
Dobra, więc widzowie, już jesteśmy. Zrobiliśmy malutkie cięcie.
Eee, wiesz co, e, z Zzzajcuu? Chyba będziemy, będę musiał e, e, ten... Będę musiał wyjść z nagrywania.
No, Kacper, znaczy Kiso niestety musi skończyć.
No, mu, muszę skończyć. Ale tu masz zaparkowaną łódkę. Ładnie, jakbyś chciał. Więc, no mamy. Co nie?
No.
Mamy łódkę, możemy się przejechać na wodzie. A ty, głupi zombiaku, nie podchodź mi tutaj.
A widzowie, jeżeli chcecie więcej odcinków z udziałem Kiso, to zostawcie łapkę w górę. I suba z dzwonem, ja się palę. O nie. Ja zginę. Ej, bo ja zginę. Ja zginę.
To jest chleb.
Nie.
Nie gadaj. Nie gadaj. Możesz się przejechać szybko łódką.
Nie, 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 ja tam muszę pojechać. Dobra, widzowie, zobaczymy się już, gdy będę tam na miejscu. Widzowie, już jesteśmy i z nami się niestety Kiso żegna.
No, żegnam się.
Więc pa, Kiso!
Pa, Zzzajcu. Mam nadzieję, że dokończysz ten odcinek fajnie. I oczywiście, jeśli chcecie więcej filmów ze mną, Kisem, to oczywiście zostawcie łapkę i suba. A ja się z wami żegnam.
Tak. Więc... To mnie uder... Zzzajcu został zabity przez Herobrine. Yy, widzowie, widzieliście to powiadomienie? Zzzajcu został zabity przez Herobrine'a. Czy to oznacza, że ten wylosowany widz to Herobrine? Widzowie, poczekajcie, sprawdzę na powtórkę i się zobaczymy. Widzowie, mamy problem. Sprawdziłem, sprawdziłem na powtórce i na serio wylosowany widz to Herobrine, więc mamy mały problem. Hmm. Co teraz zrobimy? Kurde, no nic. No muszę się z wami pożegnać. Zobaczymy się w kolejnym odcinku z serii Zzzajcuu Kiso. No i co, żegnam się z wami, popatki, zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonem.